Właśnie mam takie pytanie, czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos? Nie widzę.
Czy ja mogę jeszcze na chwilkę?
A dobrze, pani Karolino.
Ja nie żadne już zapytanie, przepraszam, że nie, może to nie we właściwym punkcie, to w zasadzie takie oświadczenie z mojej strony. Otóż otrzymałam w trakcie trwania tej sesji pismo od pana Dariusza Kamyka, który jest redaktorem Radia Nowogard.
O.
Tak, nie znam. Z zapytaniem, czy w związku z moim zaangażowaniem w sprawę Zielonego Przedszkola i podwyższenie kwoty dotacji dla tego przedszkola otrzymałam tam propozycję pracy. Ponieważ wnioskuję, przejrzałam sobie w międzyczasie stronę internetową Radia Nowogard. Wnioskuję, że jest to radio bez przerwy odtwarzane w Urzędzie Miasta i Gminy. To pragnę tylko poinformować i Radio Nowogard, i jego słuchaczy, i Urząd Miasta i Gminy, że nie otrzymałam propozycji pracy w Zielonym Przedszkolu, nie aplikowałam do pracy w Zielonym Przedszkolu, nie posiadam kwalifikacji do pracy w przedszkolu, żadnym. Nie interesuje mnie na chwilę obecną praca w przedszkolu i co więcej, nigdy nie byłam w Zielonym Przedszkolu.
A nie chce pani być menadżerem?
Pani Karolino, pytanie jest...
To jako menadżer może pani pretendować do stanowisk. Dlaczego nie, mówi pani, że pani nie ma kwalifikacji? Tak nisko się pani ocenia.
Jak to powiedział pan burmistrz, pan dyrektor Kopyciński ogarnia.
<laughs> Właśnie.
Pani Karolino, czy to było pytanie na Messengerze czy mailem?
Nie, nie, pytanie przyszło mailem, oficjalne pismo przesłane do biura rady. Zaraz panu Dariuszowi Kamykowi,
Bo ja powiem szczerze, że...
A to dlatego on, nie wiem, czy to nie ten sam pan, co do mnie.
zaraz panu,
Bo powiem szczerze tak.
tak?
Pani Karolino, bo ja trochę się orientowałem w kwestii redakcji. Wydaje mi się, że żaden Dariusz Kamyk w tej redakcji nie pracuje. Myślę, że to jest fejkowe konto. To jest fałszywa tożsamość tej osoby. Tak chciałem.
No to może w takim razie powinnam to zgłosić na policję,
No tak.
że jakiś ktoś taki się tutaj,
Trzeba anagram z liter zrobić i rozwiązać, kto to jest Dariusz Kamyk.
o, będzie zagadka.
Tak, zagadka do następnej sesji.
W każdym bądź razie słuchacze Radia Nowogard, nie martwcie się, to nie była płatna protekcja korupcyjna, jakaś propozycja czy
Artykuł znany panu zastępcy burmistrza.
tego typu historie. Proszę nie zgłaszać mnie do prokuratury, nic się takiego nie zadziało.
Dariusz Kamyk, tak? Dariusz Kamyk.
Tak jest to podpisane, Dariusz Kamyk, ale może pan Andrzej Garguliński będzie wiedział, kto to jest, bo zdaje się, pan Andrzej Garguliński prowadzi jakieś audycje w Radiu Nowogard.
Muzyczne.
No Piotr Suchy tam prowadzi, więc Piotra Suchego trzeba zapytać, czy znają.
Ale ja mam pytanie jeszcze do pana zastępcy burmistrza.
A to zbieg okoliczności.